Do mego Boga na niebie i szukam Go wkoło siebie. Do mego Boga na niebie i szukam Go koło siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dzisiaj obchodzimy wspomnienie świętego Wacława, męczennika. Urodził się około roku 907 jako syn księcia czeskiego Wratysława I. Został wychowany po chrześcijańsku przez swoją babkę, świętą Ludmiłę. Po śmierci ojca, mając 18 lat, objął rządy. Starał się gorliwie o rozkrzewienie chrześcijaństwa, popierając misjonarzy, dając przykład życia chrześcijańskiego. Był hojny dla ubogich, brał w opiekę prosty lud. Wywołało to opozycję możnowładców, na czele której stanął jego młodszy brat Bolesław. Zaprosił on świętego na ucztę i po niej zamordował go u bramy kościoła 28 września 929 roku. Jego relikwie spoczywają w katedrze praskiej. Święty Wacław jest patronem Czech i katedry na Wawelu w Krakowie. Za przyczyną świętego Wacława w tej mszy świętej miłosierdziu Bożemu polecam duszę świętej pamięci Janiny Mrugały, czwartą rocznicę śmierci. Na początku przeprośmy dobrego Boga za nasze grzechy, byśmy z czystymi sercami mogli w tej mszy świętej uczestniczyć.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty nauczyłeś świętego Wacława cenić Królestwo Niebieskie bardziej niż ziemskie. Spraw dzięki jego wstawiennictwu, abyśmy umieli wyrzekać się samych siebie i całe serce oddać Tobie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Tak mówi Pan zastępów. W przyszłości przyjdą ludy i mieszkańców wielu miast. Mieszkańcy jednego miasta, idąc do drugiego, będą mówili: pójdźmy zjednać przychylność Pana i szukać Pana zastępów. Ja także idę. I tak liczne ludy i mnogie narody przychodzić będą, aby szukać Pana zastępów w Jeruzalem i zjednać sobie przychylność Pana. Tak mówi Pan zastępów. W owych dniach 10 mężów ze wszystkich języków, którymi mówią narody, uchwyci się z kraju płaszcza Judejczyka, mówiąc: chcemy iść z wami, albowiem zrozumieliśmy, że jest z wami Bóg. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg jest z nami, wszyscy się radujmy. Pan Bóg jest z nami, wszyscy się radujmy. Gród Jego wznosi się na świętych górach, umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż Namioty Jakuba, wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Pan Bóg jest z nami, wszyscy się radujmy. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia, nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek urodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan Bóg jest z nami, wszyscy się raduj. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Pan Bóg jest z nami, wszyscy się radujmy. Alleluja, alleluja, alleluja. Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Oto słowo Pańskie.
Zjednoczmy nasze serca we wspólnej modlitwie i prośmy Ojca Niebieskiego o potrzebne dary. Módlmy się za Kościół, aby nieustannie jaśniał blaskiem świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy kierują losami wspólnot i narodów, aby na wzór świętego Wacława stawali się świętymi. Ciebie prosimy. Módlmy się za prześladowanych z powodu wiary, aby mężnie znosili przeciwności życia. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, a zwłaszcza za polecaną w tej Eucharystii Janinę, aby po trudach ziemskiej pielgrzymki znaleźli nowe życie w domu Ojca. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas, abyśmy czynili dobro innym oraz potrafili po Bożemu przyjąć doświadczenia Boże. Ciebie prosimy. Ojcze wielkiego miłosierdzia, bądź pochwalony w pełnym bojaźni Bożej życiu świętego Wacława. Niech jego wstawiennictwo wyprasza nam łaski u Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi. Pracy rąk ludzkich Tobie go przynosimy, aby stał się nas chlebem życia. Jesteś Boże, teraz i na wieki. Przez Twoje misterium wodę i wina. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem innego krzewu. Pracy rąk ludzkich Tobie go przynosimy, aby stały się nas chlebem. Jesteś Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojące przed Tobą duchu pokory i sercem skruszeni. Niech nasza ofiara tak się dokona przed Tobą, Panie Boże, by się Tobie podobała. Aj nam poprzez wieczny czas Króluj Jezu nam. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij dary chleba i wina przez wstawiennictwo świętego Wacława Męczennika, który je przygotowywał własnymi rękami, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Góra serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże. Ty w męczeństwie świętego Wacława ukazałeś cuda swojej łaski. On bowiem, naśladując Chrystusa, przelał krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc w słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa w wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb. Dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich, ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Andrzejem, świętym Janem Pawłem II, błogosławionym księdzem Jerzym, świętym Wacławem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży. Panie Jezu, który pieśń do bycia światło przez zaświecić Twoim życie od Ciebie. <clears throat> Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech przyjęty Najświętszy Sakrament da nam tę moc duszy, dzięki której święty Wacław Męczennik wiernie Tobie służył i odniósł zwycięstwo nad cierpieniem przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.